Nazywam się Maks Piwko. Zaśpiewam kolędę Gdy się Chrystus rodzi. Kolędę przygotowałem na Ogólnopolski Konkurs Kolęd i Pastorałek w Zabrzegu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.